Względzie, że miałem coś takiego, że um, budziłem się rano o, o siódmej i miałem coś takiego, że idę sobie drzemać jeszcze pół godziny i potem wychodzę z pracy bez, bez jakiegoś śniadania, niczego. Natomiast ostatnio udało mi się to całkiem ładnie e, ustabilizować. I tanka zużyję. Udało mi się całkiem ustabilizować i się actually ogarniam rano jak człowiek. <laughs> Hop, hop, hop. Z pracy bez... Nie, że wychodziłem e, do pracy bez śniadania. W ten sposób jadłem sobie... I, i... <laughs> Czekaj, czy ja powiedziałem, czy ja powiedziałem, że wychodzę z pracy bez śniadania?